Dobra, yy, no waksy zobaczymy se, nie? Ostatnio... <laughs> Ostatnio oglądaliśmy i trzeba zobaczyć nową część, tak? Drugą część. Kto porwał uczennicę, słuchajcie. Kto porwał uczennicę, tak? Jest to straszne, słuchajcie. Jest to straszne. Z tobą jest coraz ze streama na, coraz gorzej, tobie mózg zanika, zaraz będziesz oglądać tylko content zrobiony przez A I. Nie, bo całe szczęście istnieją takie rzeczy jak na przykład Zaginiona Uczennica part dwa i to daje, to mi daje nadzieję, że jeszcze są w tym świecie dobrzy ludzie, którzy produkują zajebiste jakościowe treści. No i mamy pole. Waksy.
Kasia!
Kasia!
Kasia, czy to prawda, że strażnicy Squid Game trzy cię porwali?
Kasia!
Kurwa, szukają ją na polu, człowieku. Co za kurwa debile.
Kasia!
Zajebisty pomysł.
Dlaczego my to robimy, a nie policja?
Dobrze wiesz, jakie mają podejście do tej sprawy i cytuję, do nastolatków uciekających z domu. Zresztą sama mówiłaś, że musimy wziąć sprawy w swoje ręce.
Tak, i bierzemy, tylko po prostu czasami wydaje mi się to bez sensu.
Znajdziemy ją, jestem pewien. Nie ma sensu się teraz załamywać.
Przyszedł kurwa, zobaczcie, Alvaro. On coś wie, on coś wie, słuchajcie. On coś wie, gdzie istnieje, czy gdzie są kurwa koordynaty wyspy. Zobaczymy, kurwa, zobaczymy.
A jeżeli faktycznie zaginęła, to teraz potrzebuje nas bardziej niż kiedykolwiek.
A jeżeli wolno spytać, to dlaczego akurat tutaj?
Kasia przychodzi tu, jak potrzebuje się wyciszyć. W taki...
To jak po potrzebuję sobie zajebać kurwa mefedronik z Warszawki.
Jeju, nigdy mi o tym nie mówiła.
Nie? Nie, chw- nie chwaliła się, że lubi se zaćpać noca, kurwa, z Warszawki? To, to dziwne trochę, ale okej, no. <laughs> Czasami lubimy se.
Tak naprawdę to dużo rzeczy przeżywa, czy to w szkole, czy w domu, nawet ta drama z Kacprem.
Skąd o tym wiesz?
No wiem, bo sam dostarczałem jej mefedron z targówka, no i wiesz, czasami kurwa przybombiliśmy sobie razem.
Kasia mi opowiedziała.
Różnie się to kończyło, ale zawsze przeżywała. Mam nadzieję, że teraz nie, nie jest inaczej, tak? No a bo jak kurwa umrze, to będzie przypał jak skurwysyn.
A trzecią?
Trzecią ścieżkę to nigdy nie waliła, bo to była za mocna dawka.
A tam czasami serio potrafi się kryć coś bardzo nieciekawego. Może wam się wydawać, że znacie Kacpra, ale mam dziwne wrażenie, że ten koleś w coś pogrywa.
Oho.
Zresztą wygląda na takiego, dla którego nie byłby to pierwszy raz. Prawda?
Oho. Nie byłby to pierwszy raz.
Kasiu!
Walenia w żyłę. Ty, Kurwa. Pomocy! Jestem za płótnem!
I mimo upłynięcia prawie czterdziestu ośmiu godzin wciąż wiemy niewiele więcej niż na początku. Wciąż szukamy nowych śladów.
Jezu, znowu kurwa przypał T V, nie? Zablokowałem ich na YouTube i nadal ich filmiki mi się kurwa wyświetlają.
Ej, Nula, zaczekaj, możesz nam powiedzieć...
Nie mam czasu.
Dalej śmierdzielu jebany. Ale ja nie śmierdzę. Przysięgam, że nie śmierdzę. Naprawdę pachnę. Je od ciebie kurwa, śpierdaj.
Czyżby Nula uczyła się do sprawdzianu?
Co? Nie, robiłam paznokcie, a poza tym nawet nie wiedziałam, że jest jakiś sprawdzian. Nie mam czasu, pa.
Pytania się mnożą.
Ja specjalnie Miłosz biorę na pamięć na takie sytuacje i w końcu się przydało. Otóż Kasi nie było w szkole na pewno. Jestem tego pewna.
Wow!
No, skąd pani wie?
Dziękujemy za oczywistość, kurwa, nie?
Bo ja wtedy byłam, a jej nie widziałam.
Aha, i to wszystko?
A co? Kwestionujesz moje percepcje, chłopczyku?
Więc jak widzicie, Kasi na pewno nie było wtedy w szkole. Na sto procent. Ty, Jaś Wędrowniczek, a powiesz nam, co robiłeś wczoraj wieczorową porą? Hmm?
Ćpałem, kurwa, duże ilości mefedronu.
Detektywów, tylko my jesteśmy telewizja, bo my widzimy i wiemy wszystko. No to gdzie?
No mówię, że ćpałem, kurwa, i napierdałem w worek.
Może warto, żeby widzowie wiedzieli, że Kacper był wczoraj widziany w miejscu, gdzie, uwaga, znaleziono AirTaga Kasi. Chcesz nam coś o tym powiedzieć?
Oprócz AirTaga znaleziono cztery kilogramy mefedronu z targówka i to nie jest nic normalnego.
A i przypadkowo był tam, gdzie się kręciłeś.
Nic dziwnego, kurwa, pomyliłem się z dubbingiem!
Zupełnie tak, jakbyś wrócił po niego, żeby zatrzeć...
Dobra, wyłączaj to!
Oho!
Dobra, luz.
Musicie tak na wizji to drążyć?
Czyli jest co drążyć?
Tak, jestem ćpunem! Kurwa, nie widać po oczach, ale nie musicie tego wrzucać na YouTube'a i na Facebooka live. Hmm?
Nie wiedzieliśmy.
No nie wiedzieliście, że jestem ćpunem?
No bo nikt nie.
Kurwa, nie widać po oczach do chuja? <laughs> No, yy, coś jeszcze ten teges szmeges.
Jasne, pewnie, sorry.
A może mimo wszystko masz jakąś hipotezę na temat zaginięcia Kasi?
Jak na moje. Wiecie, jak mówią zawsze w serialach. Winnym jest ktoś z najbliższego otoczenia. A jak nie rodzina? To?
Chłopak.
Dokładnie.
Damn!
I ja nie chcę rzucać oskarżeniami. Broń Boże, absolutnie. Ale czy ktoś z nas tak naprawdę go zna?
Ale ich wjebał, nie?
Wierzysz mu?
W co? W próbę zrzucenia podejrzeń? To na chłopaka, z którym ma kosę? Piotr, błagam cię.
No właśnie też coś mi tu śmierdzi.
Kurwa, geniusz to jest.
Bo to szatnie.
Było, no spadamy stąd.
Oho.
Aha.
Co tam, szmulu? No i nic, szmato. A ty, kurwa... Co, kurwa? Gówno, kurwa. Ty głupia ruro jeb...
Nie wiem. Nola, może to jest czas w końcu, żebyś się przyznała do tego, że jesteś po prostu fałszywą przyjaciółką, której nikt nic nie obchodzi.
Oho.
A może masz coś wspólnego z zaginięciem Kasi?
Oho.
Dlatego tak się niczym nie przejmujesz.
No, nieźle.
Żebyś ty zaraz nie zaczęła się przejmować z powodu Matiego.
Wow.
Matiego? N- nie rozumiem, Mati to tylko mój kolega.
Hm. No widzę, że aktorstwo mocno wjechało. Co? Za rączkę trzymacie się tylko przy zgaszonym światełku, tak? Żeby nikt nie widział? Hmm. Nie nudzi cię to udawanie przed wszystkimi?
Udawanie? Czego? Nie, nie rozumiem.
No może tego, że jesteś w związku z Matim od kilku miesięcy i jesteś taką super przyjaciółką, że nawet mi o tym nie powiesz.
No, czy serio teraz chcesz o tym rozmawiać?
Teraz...
Tak, bo widziałem, jak robisz mu loda w aucie i nie pochwaliłaś się, a powinnaś, bo jesteś moją przyjaciółką, więc ja wrzucam teraz, wrzucam twoje zdjęcie. No właśnie. I tyle. A.
I co? Jako przyjaciółka powinnam milczeć? Czy powiedzieć ci prawdę? Co wybierasz?
Nie, nie zrobiłam gały. Jest to przerobione komputerowo.
No cóż, moja droga. Twój Romeo na boku prowadzi drugi związek z inną laską. Hm.
<gasps>
Kto by pomyślał, że Mati to taki player.
Player!
Nie wiem, ja muszę to przemyśleć. W sensie, muszę się przebrać na W F.
Damn.
Takie rzeczy warto jest przemyśleć.
Plot twist, plot twist. Ja pierdolę. O kurwa. A ona jest tutaj związana. Horror psychologiczny japoński. Co ona nie wie. Teraz jej kurwa mikrofon wykrywa. Na chuj ona tak głośno oddycha. No. Głośniej jeszcze, kurwa, nie? Głośniej. Przecież ten kurwa kaloryfer nie jest nawet y, do ściany przymocowany. Możesz go pociągnąć do chuja. I pewnie jest w chuj lekki też. Przecież bierzesz ten kaloryfer, wypierdalasz przez okno, rozpierdalasz szybę i wychodzisz. Ja pierdolę, fail R P.
Klamkę zostawił w ogóle. Klamka jest? Ja pierdolę, klamka jest, można otworzyć to okno, kurwa. What the fuck? Jaki kurwa amator. Ej, ona jest jakaś głupia? Hello, kurwa, klamka. Klamka i kaloryfer nieprzywiercony. Jeszcze tylko ręka jedna, kurwa. Oho, a jednak przywiercony. Fuck. Ja pierdolę, znalazła klucz do kaloryfera. Żeby... Żeby rury odtegować.
Dawaj.
Co ona odpierdala? Kurwa, nawet nie włożyłaś tego tam! Mózg, o, mózg kurwa wielkości orzeszka.
Kogo stalkujesz?
Kamila.
O, a po co?
Sam nie wiem, ale po rozmowie z Kacprem jakoś tak mnie naszło i pomyślałem, że czemu by nie sprawdzić.
No w sumie. I co, masz coś?
I tak i nie. Z jednej strony typ ma totalnie normalny profil, co nie?
Wow.
Powiedziałbym nawet, że turbonormicki.
Turbo normicki profil.
Ale zacząłem przyglądać się tym fotkom bliżej. No, zobacz.
On ma sześć palców, ja pierniczę, to jest mutant, stary.
Nie, chodzi o to, że ktoś przerobił te fotki w A I.
Wow.
Okej. A, czekaj, weź pokaż starsze.
Patrzyłem, ale to są fotki sprzed okresu, jak poznał Kasię.
No wiem, ale są takie dziwnie randomowe. Są jakieś kwiatki?
To gerbery.
Skąd ty wiesz takie rzeczy?
Wbrew pozorom uważam na fizyce. Nie to co niektórzy.
Ty, a tutaj patrz. Kaczka do kąpieli? What the
Niezła kurwa B T W wygenerowana chujowo.
fuck? A dalej hinduskie żarcie, stary, tu się nic nie klei.
I co? Typowe Insta N P C.
No sam nie wiem. No, poza tym oprócz tych fotek to tutaj nie masz nic, żadnego stories, żadnych zapisanych linków, zero.
Tu masz w bio
I mają wielki napis kurwa new, że nowe konto kurwa jest tutaj napisane.
napisane, że jest studentem U W.
Chłopaki, czemu wy
Student U W, okej, nie? Spoko, student U W, kurwa, to jakaś nowa kategoria kurwa jakiegoś mangoznawstwa, czy co, o co chodzi kurwa?
nie jesteście jeszcze na sali gimnastycznej? Przecież macie W F.
Ej, ty, nie, no bo my tak tylko ten.
Bo, bo my jesteśmy szkolna telewizja i związki zawodowe nam gwarantują przerwę.
No dobra, to będziemy lecieć. Przepraszamy.
Bro. Nauczycielka w krótkich spodenkach B T W.
Julia, hej, czekaj!
Czego chcesz?
Chciałem cię tylko zobaczyć.
Ty dziarzu jebany. Co? O czym ty mówisz? Wiem, że mnie zdradziłeś, ty jebany nerdzie. Dałam ci szansę, a ty to przepaściłeś. Ale zaraz, o czym ty mówisz, Julia? Nigdy bym tego nie zrobił. Przysięgam, jestem nerdem. Nie mam zdolności do zdradzania. A? W chu-, chu-, w chuj to mam. Śmieciu w okularach, kurwa. Harry Potter looking ass, nowy sezon H B O. Kurwa, nowy aktor, kurwa. Nawet jesteś podobny do Harry'ego Pottera i oryginalne są lepsze. Jebać cię, śmieciu zdradliwy. Nie! Jestem podobny do niego! Nie jesteś, kurwa! Wyglądasz jak obcy gość, niepodobny do Harry'ego Pottera w nowej serii H B O Go, kurwa, pierwszy sezon. To chuja. Na chuj cię wzięli w ogóle na tą rolę? Nawet nie masz, kurwa, blizny na czole. Pierdaj. Deo. Deo. Deep.
Julia, nie chcę ci przeszkadzać, ale masz może jakieś nowe informacje odnośnie Kasi?
Pan pyta mnie?
No tak, no, no wiesz, jak to jest z policją, no może coś wiedzą, ale nie powiedzą ze względu na dobro śledztwa. No, a uczniowie czasami wiedzą więcej niż, niż nauczyciele i dorośli. Zresztą sądząc po twoim stanie, no was też to wszystkich jakoś dotyka.
My też.
Dobra, Snape, co ty pierdolisz? Ja jestem z Gryffindoru, na chuj męczysz mnie? Jestem tylko uczennicą. Nie wiem, czego ode mnie chcesz. Pierdaj.
Wy zawsze byliście taką super ekipą, taką zgraną paczką, no i nadal musicie być. No Kasia się odnajdzie, wie, wierz mi. No a, a policja, no policja ma świetne statystyki, jeżeli chodzi o takie sprawy, no wierz mi. No, no będzie dobrze, no. Głowa do góry.
Ty chyba studiowałeś w, w Mogwarcie, debilu jebany. Zamiast w Hogwarcie i męczysz mnie, zwykłą uczennicę Gryffindoru.
W jakim sensie?
No w takim kurwa, że jak jesteś magiem, to sobie wyczaruj lokalizację jej, a nie przychodzisz i pytasz mnie o jakieś z- zadania i chuj wie co jeszcze. Ja jestem zwykłą u- uczennicą z Gryffindoru, a ty jesteś ze Slytherinu.
No ale wiesz, no niektórzy różnie reagują na taką sytuację, no. No, Nola może się zdystansowała, Piotr i Oskar kręcą tą swoją telewizję, no a Kacper to, to, to jest Kacper. No wiesz, no ludzie nie są zero-jedynkowi, no.
Ty kurwa nie powinieneś być zero-jedynkowy, bo jesteś nauczycielem, kurwa.
Pracować od problemów w życiu. No na przykład niektórzy rysują, słuchają muzyki, a niektórzy po prostu śmigają hulajnogą po nocy bez sensu, jak Kacper, no.
Co ty pierdolisz, mugolu jebany?
No tak, no przedwczoraj na przykład wyszedłem w nocy z psem i patrzę, o, Kacper na hulajnodze jak wyścigówka jakaś. No nawet mnie nie poznał, tylko ziu. No prawie mi syzywka rozjechał. No wiesz, jeżeli mu to pomaga, no to ja nie widzę problemu, no.
Czekaj, co? O czym ty w ogóle gadasz, człowieku? Jakiej hulajnodze?
I no, to tak, na sto pro, jak, jak, to, się, jak to się mówi. A, a co?
A co? Gówno.
Wieczór w domu.
A.
Masz cokolwiek?
Nie.
To jest trochę dziwne w sumie.
To to samo pomyślałem. Koleś ma jedno dziwne konto na I G, żadnego Face'a, Snapa, TikToka, nic. Nawet wpisów w K R S-ie, jakby typ kompletnie nie istniał.
A sprawdzałeś tą jego uczelnię?
Też nic. Uczelnia niby jest, no ale żadnego potwierdzenia, że tam faktycznie chodził. Zero info.
No ale z drugiej strony to chyba nie jest takie dziwne nie mieć social mediów. Co nie?
No w sumie on jest już trochę stary. Ile on ma lat? Z dwadzieścia?
Hmm. Dobra, jeszcze raz.
Damn.
Od jak dawna on się spotyka z Kasią?
Od jakichś dwóch, trzech miesięcy.
No to patrząc na jego I G, to tu się kompletnie nic nie klei.
Ang status. Ja to kurwa jestem duchem chyba.
Wiesz co, ten koleś od zawsze wydawał mi się taki trochę sas.
No fakt, jest trochę śliski.
Wow!
Ty, gdzie on w ogóle mieszka?
Sas!
Kasia ci coś mówiła?
Nie, nie kojarzę i chyba też nikt u niego nigdy nie był.
Dobra, potrzebujemy jutro jakiegoś mózga, który zbierze nam to wszystko do kupy.
Mózga!
Mati! Mati.
Jaki bad boy.
Możemy pogadać?
Nie teraz, Hermiona. Jestem zajęty. Okej, to nie będziemy gadać. Ale reżyser nam kazał nagrać tą scenę. No, okej. No, to pogadam se teraz z tobą, jeba fuckboyu.
Jechałeś gdzieś na hulajnodze. Po drugie, wasza kłótnia po zdjęciach klasowych. Pamiętam, co mówiłeś.
Oho!
I wiem, że to było w emocjach. Ale wiesz, jak to wygląda.
Jak? Damn, poszedł bez słowa. Ona zastawia, zastanawia się, mętlik w głowie. On bez emocji na twarzy. Ona wchodzi do szatni, gdzie śmierdzi potem męskości i mówi.
Miałem się z nim spotkać tamtego wieczoru.
Słucham? I mówisz mi o tym dopiero teraz.
Powie- Powiedziała zaskoczona.
Co miałbym powiedzieć tak naprawdę? I jakby to wyglądało?
Powiedział normalnie.
Okej, dobrze. Mógłbyś mi to opowiedzieć wszystko po kolei, jak było? Proszę.
Zdziwiła się.
Kasia się do mnie odezwała wieczorem. Nagle zapytała, czy możemy się spotkać. Napisałem jej adres i godzinę. Ale kiedy dojechałem na miejsce, nikogo nie było.
Damn!
Poczekałem na nią trochę, ale kontakt się urwał. Więc wróciłem do domu.
Powiedział z przejęciem na twarzy.
No, wiesz, że nie brzmi to zbyt przekonująco.
Odpowiedziała zakłopotanie.
Wiem. Ale chciałaś znać prawdę, więc... No, możesz mi wierzyć albo nie, ale dobrze wiesz, że nie zrobiłbym Kasi krzywdy. Nigdy.
Nie brzmiało to zbyt przekonująco dla niej.
I tak samo mocno chcę znaleźć jak ty.
No, w ostatnim czasie każdy tak mówi, ale niektórzy przynajmniej coś robią w tym temacie.
Westchnęła.
Aha. No tak, super. Dzięki wielkie, wiesz?
Powiedział wkurzony.
Kacperek, wielki cham, tak? Który myśli tylko o sobie.
Krzyknął!
Nie o to mi chodziło. Czemu się spinasz?
Dobra, zresztą nieważne, co tam myślisz, wiesz? Po prostu zachowaj to dla siebie, okej?
Pokazuję, pokazał jej faka.
Niby dlaczego?
Dobrze wiesz, że miałem prace społeczne. Jeszcze zdarzy mi się jeden taki przypał i to takiego kalibru.
Prace społeczne, what the fuck?
Nie będę przez to przechodził jeszcze raz.
Okej, dobrze. Powiedzmy, że... Rozumiem.
Skłamała. On zarzucił ręcznik na swoje ramię i powiedział.
Julka, naprawdę nic jej nie zrobiłem.
Julka miała wtedy
Wiesz, że będziesz musiał o tym wszystkim powiedzieć.
coś pierdoliła i
To jest zbyt ważne, żeby zataić to przed innymi o waszym spotkaniu, do którego nie doszło. I możesz mieć przez to później jeszcze większe problemy.
wytłumaczyła mu... Kurwa! Ej, wytłumaczyła... O, no.
Wiem.
Odparł.
Zastanowię się, okej?
Ona kiwnęła głową. Wszedł do toalety i zesrał się, bo jadł wcześniej K F C. Ona wyszła, bo nie mogła zdzierżyć tego zapachu. Ale jednak coś sprawiło, że została. Znalazła w jego torbie działający wibrator. Czyżby należał do zaginionej? Zastanawiała się. Popatrzyła i czy zdąży teraz sięgnąć po ten wibrator w tej torbie. Walczy są, idę czy nie idę? Podchodzi powoli. Widzi portfel z Misbehave. Ja p***ole. Wielki! Nigdy takiego nie widziała na oczy. Mówi, jakim cudem może mu wejść? To na pewno nie należy do niego. Wyjęła teraz telefon i zrobiła zdjęcie. To na pewno nie, to na pewno nie, nie, nie męski wibrator, pomyślała. Wysłała zdjęcie na group chat i wrzuciła AirTaga do portfela z Misbehave i opuściła pomieszczenie.
Pomóżcie mi, jestem za płótnem! Ja pierdolę, widzowie, co dalej? Nie wiemy! Nie wiemy, co dalej się wydarzy. Ta historia nabiera ciągle tempa. Kiedy będzie kolejny odcinek? Zapytał Young Multi. A proszę part trzy, kto chce, niech polubi. Ja polubię. Kocham aktorstwo Kasi, przysięgam, uważam, że radzi sobie najlepiej i po prostu nie umiem się doczekać kolejnego odcinku. Ja to samo. Nie mogę się doczekać. Wiadomo, kiedy będzie? Czy zostało to dziś zapowiedziane? Mistrzostwa świata dzieci z domów dziecka w piłce nożnej. Meet and greet z fuckboyem i z tą drugą? Bad bitch? Ja p***dolę, nie zdążyłem kupić biletu na spotkanie w Warszawie i w Błoniach? Ja p***dolę, figurki mają swoje. Ej, chciałbym mieć swoje figurki, szczerze. I to mówię bez czapy. Waksy mystery figurki. Ja pierdolę. Czemu ja nie mam swoich? I by ludzie je otwierali jak, jak labubu. Co pięć dni jest odcinek? Kurde. No to już niedługo!